Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Angelika Kargulewicz, jestem dietetykiem klinicznym. W dzisiejszym odcinku poruszymy kwestię, temat związany z piciem kawy. Czy warto pić kawę? Czy może nieść ze sobą walory zdrowotne? A może wręcz odwrotnie, może kawa jest szkodliwa? W ramach dzisiejszego odcinka postaram się odpowiedzieć na pytanie, jaka zawartość kofeiny występuje w poszczególnych rodzajach kaw. Odpowiem też na pytanie, jak według badań klinicznych spożycie kawy wpływa na nasz organizm, na nasz układ sercowo-naczyniowy, na funkcje umysłowe, na układ oddechowy czy też moczowy. I też postaram się odpowiedzieć, jakie ilości kawy powinny być takie optymalne i też czy kawa i zawarta w niej kofeina może być szkodliwa. Zapraszam do oglądania odcinka. Głównym składnikiem aktywnym zawartym w kawie jest naturalnie kofeina. Jest to pochodna metyloksantyn, która wykazuje działanie psychoaktywne, czyli wpływa na nasz układ nerwowy. Warto w tym momencie wspomnieć, że kofeina występuje nie tylko w kawie, ale również przykładowo w liściach herbaty, w liściach yerba mate, w jagodach np. Guarany i też w nasionach kakaowca. Jeżeli chodzi o spożycie kawy z jakiegokolwiek napoju, to tak naprawdę wchłanianie kawy kończy się już po 45 minutach od momentu spożycia takiego napoju. Z kolei pierwszy pik stężenia w surowicy krwi osiąga po około nawet 15 minutach i może się taki efekt utrzymywać nawet do 2 godzin. Mówiąc o zawartości kofeiny w konkretnych napojach, taka tradycyjna kawa parzona, około 235 ml, czyli jeden kubek, zawiera średnio od 90 do 92 mg kofeiny. Oczywiście te ilości mogą się różnić w zależności od producenta, od jakości tego napoju i w danych literaturowych można znaleźć dosyć duże widełki, mianowicie od 70 nawet do 165 mg kofeiny. Dla przykładu, dla porównania, zawartość kofeiny w czarnej herbacie to jest około 40-47 mg, z kolei zielona herbata to 28 mg kofeiny, oczywiście w podobnych objętościach. Zwracając uwagę na kawę taką instant rozpuszczalną, to jeden kubek 235 ml to jest około 60-62 mg kofeiny i podobna ilość występuje w małym espresso. 30 ml espresso dostarcza również około 60 do 62 mg kofeiny. Te wartości będą potrzebne. Dlaczego? Ponieważ później w filmiku postaram się opowiedzieć o tym, jak konkretne ilości wpływają na nasze zdrowie i jakie ilości będą na przykład ograniczone u kobiet, które są w ciąży. Mówiąc o efekcie kawy na nasz organizm, nie sposób nie wspomnieć o tym, że oprócz kofeiny kawa dostarcza też związków polifenolowych, antyoksydantów. Dostarcza również pozostałe różne alkaloidy i również śladowe ilości witamin i składników mineralnych, takich chociażby jak magnez, potas i niacyna. Mówiąc o wpływie kawy na nasz organizm, chciałabym wspomnieć, że ten unikatowy skład, te związki bioaktywne, które występują w kawie, Będą przekładały się na to, że spożywanie kawy zmniejsza wykładniki stan oksydacyjny w naszym organizmie i jak pokazują badania, również można wpływać na naszą mikrobiotę, czyli zawartość składników, zawartość szczepów bakteryjnych, które mamy w naszych jelitach. A dlaczego tak się dzieje? Mianowicie antyoksydanty występujące w kawie, chociażby takie jak kwas chlorogenowy, wpływa na to, że po dostarczeniu takiej kawy te związki są metabolizowane przez naszą mikrobiotę, powstają tak zwane postbiotyki, substancje będące efektem tego całego metabolizmu i te substancje regulują złożoną oś mózgowo-jelitową. Mówiąc też ogólnie o kawie, warto wspomnieć, że wpływa również na gospodarkę lipidową i węglowodanową. Teraz chciałabym omówić wpływ kawy na nasz układ nerwowy. Kawa jest napojem, który wprowadza nasz organizm w stan gotowości oraz wpływa na lepszą sprawność umysłową. Jak dzieje się to? Mianowicie kofeina wykazuje budowę bardzo podobną do adenozyny. Jest to związek, który naturalnie występuje w naszym organizmie i wprowadza nasz organizm w stan takiej błogości, relaksacji, nawet zwiększonej senności. I spożywając kawę, która w swoim składzie zawiera kofeinę, można powiedzieć, że kofeina łączy się z receptorami dla adenozyny i tym samym hamuje efekt tej endogennej adenozyny. Jakie jest następstwo takiego związku przyczynowo-skutkowego? Mianowicie właśnie pobudzenie, wprowadzenie organizmu w stan gotowości, skrócenie czasu reakcji i też na taką gotowość do rozwiązywania różnego rodzaju zadań. Jak się okazuje, żeby wprowadzić organizm w stan takiej gotowości, wystarczy nawet 40 mg kofeiny i tak naprawdę wypicie takiego standardowego małego espresso już może wywołać taki efekt. Co ciekawe, ten efekt takiej gotowości pobudzenia jest w szczególności silnie rejestrowany u osób, które wcześniej nie spożywały regularnie kawy. I też u osób, które wcześniej spożywały kawę, ale zrobiły sobie taki mały detoks kawowy i postanowiły ponownie tą kawę wdrożyć do swojego codziennego jadłospisu. Mówiąc o wpływie kawy na układ nerwowy, warto wspomnieć również, że regularne spożycie kawy może przełożyć się na zmniejszone ryzyko zachorowania na depresję. Aczkolwiek tutaj trzeba być bardzo ostrożnym, ponieważ tak jak wykazano, że kawa faktycznie ma pewien wpływ zmniejszający to ryzyko, to zbyt duże ilości kawy nie będą tutaj preferowane. Mianowicie w kontekście profilaktyki depresji lepiej nie przekraczać 8 kubków kawy na dzień. Spożycie kawy wpływa również na zmniejszone ryzyko rozwoju chorób neurodegeneracyjnych, takich jak choroba Parkinsona czy też choroba Alzheimera. No dobrze, ale pytanie, czy kofeina, czy kawa może wpływać negatywnie na nasz układ nerwowy? Mianowicie zazwyczaj Wszelkie obawy dotyczą działania takiego jak bezsenność, czy też rozdrażnienie i niepokój. I czy faktycznie kawa może tak działać? No mianowicie okazuje się, że może tak działać u osób, które wcześniej nie spożywały zupełnie kofeiny i nagle podanie dawki około 200 mg, czy to w postaci takiej bezpośredniej, czy to w postaci kawy, może wpływać na rozdrażnienie i niepokój. Jeżeli chodzi o osoby, które regularnie spożywają umiarkowane ilości kawy, to takie działanie może być wyindukowane po dawce większej niż 400 mg na dzień, czyli około 4 kubków kawy. Dlaczego tak się dzieje, że jedne osoby bardzo dobrze czują się pijąc przykładowo 3 do 5 kubków kawy na dzień, a inne osoby przy takich ilościach będą czuły się fatalnie? Mianowicie zwróćmy uwagę, że wszystko zależy od naszych wariantów genetycznych. Jak się okazuje, różne osoby mogą mieć na przykład różne warianty genetyczne dla receptora adenozyny. I też metabolizm wątrobowy kofeiny u różnych osób może wyglądać zupełnie inaczej. Mianowicie w naszym społeczeństwie, w społeczeństwie ogólnoświatowym są osoby, które wolniej metabolizują kofeinę, czyli de facto kofeina u takich osób wykazuje silniejszy efekt. Często takie osoby intuicyjnie mówią, że nie lubią kawy, a tak naprawdę może być to spowodowane tym, że po prostu jej nie tolerują i nawet niewielkie dawki kawy, kofeiny powodują u nich działania niepożądane. Takie osoby zdecydowanie powinny uważać na kofeinę i też zwróciłabym tutaj szczególną uwagę, że osoby z zaburzeniami psychicznymi, z chorobą dwubiegunową powinny uważać na nadmierne ilości kofeiny, ponieważ może to właśnie wpływać negatywnie na rozdrażnienie czy też na bezsenność. Przy okazji układu nerwowego chciałabym również powiedzieć o tym, że kofeina intensyfikuje działanie leków przeciwbólowych. I oczywiście przez producentów leków, suplementów diety często jest to wykorzystywane jako efekt intensyfikacji działania przeciwbólowego. Aczkolwiek nie radziłabym wykorzystywać tego w warunkach domowych, bo tak naprawdę nie wiemy nigdy, jaki będzie efekt połączenia substancji farmakologicznej właśnie z kofeiną. Tak więc zachowajmy w tym kontekście ostrożność. Mówiąc o kolejnych walorach kawy, nie sposób nie wspomnieć o jej wpływie na nasz układ oddechowy. Co ciekawe, kofeina jest wykorzystywana jako efektywna praktyka leczenia bezdechu u dzieci urodzonych przedwcześnie. A jeżeli mówimy o osobach w wieku dorosłym, to też badania pokazują, że kawa w pewnym stopniu może przyczynić się też do lepszego funkcjonowania naszych płuc. Mówiąc z kolei o wpływie kawy na nasz przewód pokarmowy, tutaj chciałabym się z Państwem podzielić moimi doświadczeniami gabinetowymi. Mianowicie bardzo często w chorobach organicznych przewodu pokarmowego przebiegających ze stanami zapalnymi, czy to będzie błona śluzowa żołądka, czy też jelit, może być taka sytuacja, że niestety spożywanie kofeiny, kawy będzie wpływało drażniąco na przewód pokarmowy, tak więc tutaj zalecane jest zachowanie ostrożności. Kawa może być też niepożądana u osób z refluksem żołądkowo-przełykowym, ponieważ kofeina wpływa na zwiększoną produkcję soku żołądkowego i może sprzyjać zarzucaniu kwaśnej treści żołądkowej do proksymalnych odcinków przewodu pokarmowego i indukować objawy refluksu.
Zachowałabym też ostrożność u osób z zespołem jelita nadwrażliwego, ponieważ kofeina wpływa na perystaltykę przewodu pokarmowego, bardziej w kontekście nawet takiego działania prokinetycznego, czyli poprawiania perystaltyki przewodu pokarmowego, więc u osób z biegunką kofeina może intensyfikować ten stan rzeczy. A mówiąc o wpływie kawy na układ pokarmowy, ale u ludzi zdrowych, bez chorób organicznych i czynnościowych przewodu pokarmowego, warto wspomnieć o tym, że regularne spożycie kawy wpływa bardzo korzystnie na metabolizm komórek wątrobowych. Mianowicie kawa może zmniejszać ryzyko zwłóknienia w tym narządzie, może zmniejszać ryzyko rozwoju marskości, a nawet raka wątrobowo-komórkowego. Tak więc dla zdrowia wątroby warto zadbać o umiarkowane spożycie kawy. Może zastanawiają się Państwo, czy kawa wpływa na działanie moczopędne, czy picie kawy wpływa na zwiększoną produkcję moczu. Jak pokazują doniesienia, picie kawy w standardowych ilościach takich do 400 mg na dzień, czyli takie 4 kubki kawy, nie wykazuje działania istotnie zwiększającego produkcję moczu. Tak więc na pewno nie wpłynie to na nasze odwodnienie, a jeżeli kawa będzie właśnie spożywana w ilościach umiarkowanych i jako element jakby całodziennego bilansu wodnego, nawet można powiedzieć, że w pewnym stopniu wpłynie na lepszą gospodarkę wodną naszego organizmu. Bardzo często obawy dotyczące spożycia kawy oscylują wokół jej wpływu na nasz układ sercowo-naczyniowy. Czy kawa podwyższa ciśnienie tętnicze krwi, czy wpływa toksycznie na nasze serce. Jak pokazują doniesienia, mianowicie spożywanie kofeiny może mieć pewien wpływ na wzrost ciśnienia tętniczego krwi, ale głównie u osób, które wcześniej tej kofeiny standardowo nie spożywały. I też właśnie główny taki efekt na wzrost ciśnienia tętniczego krwi może wynikać z podaży kofeiny w czystej postaci, czyli tak zwane szoty kofeinowe. Jeżeli mówimy o kawie jako o napoju, to tak naprawdę związki bioaktywne, takie jak na przykład kwas chlorogenowy, może minimalizować negatywny wpływ kofeiny właśnie na ciśnienie tętnicze krwi. Wpływ kofeiny głównie jest związany z uwalnianiem, wydzielaniem adrenaliny, co jest związane z pobudzeniem układu współczulnego. Ale tak jak wspomniałam, głównie osoby, które nie piły wcześniej kofeiny, prezentują taką zależność. I też chciałabym powiedzieć, że w miarę regularnego spożycia kawy wpływ tego napoju na nasze ciśnienie tętnicze krwi jest bardzo minimalny. Mówiąc o efektach z kolei toksycznych, głównie zwraca się uwagę na pewne substancje, które mogą negatywnie wpływać na parametry kardiologiczne. Do takich substancji można zaliczyć kafestol. Najwyższa zawartość kafestolu występuje przy kawie takiej parzonej w sposób tradycyjny, czyli kawa parzona po turecku. Mniejsze umiarkowane ilości w espresso i kawie przyrządzonej w kawiarce, a najmniejsze ilości w kawie filtrowanej i co ciekawe w kawie rozpuszczalnej. I tutaj mówiąc o efektach toksycznych dla naszego serca, badacze udokumentowali, że spożywanie powyżej 6 kubków takiej kawy właśnie niefiltrowanej może wiązać się ze zwiększonym ryzykiem incydentów sercowo-naczyniowych, mianowicie nawet o 11%. Ale tutaj informacja korzystna dla wielbicieli kawy, mianowicie kawa filtrowana takiego efektu już nie wykazuje. Mówiąc o wpływie na nasze naczynia, warto też wspomnieć o populacji mężczyzn. Mianowicie ciekawe badania przeprowadzone nawet u 4000 mężczyzn w wieku powyżej 20 roku życia wykazały, że spożycie na dzień przez tych mężczyzn 2 do 3 kubków kawy wiąże się nawet z o 42% mniejszym ryzykiem wystąpienia zaburzeń erekcji. Podsumowując, wpływ kawy na układ sercowo-naczyniowy jest dosyć korzystny. Jeżeli pijemy głównie kawę filtrowaną i to spożycie nie jest wyższe niż 400 mg kofeiny na dzień, czyli odpowiednik około 3 do 5 kubków kawy, tak naprawdę możemy cieszyć się nawet zmniejszonym ryzykiem chorób układu sercowo-naczyniowego i co pokazują też badania, nawet może się to przekładać na zmniejszoną ogólną śmiertelność. Czy kawa wpływa na odchudzanie? Mianowicie, jak pokazują badania, spożycie kawy wpływa na zwiększoną termogenezę, czyli na zwiększone wydatki energetyczne i też może przyczyniać się do zwiększonej przemiany materii. Czyli mówiąc wprost, umiarkowane spożycie kawy może ułatwiać proces leczenia otyłości. Ale pamiętajcie Państwo, że jeżeli na co dzień dodają Państwo do kawy cukier, miód, jakiekolwiek syropy owocowe, czy też tłuste dodatki w postaci na przykład pełnotłustego mleka, śmietany, mleczka kokosowego, to niestety taki bolus kawy potrafi nam dostarczyć sporych ilości kilokalorii i na pewno przełoży się to na dodatni bilans energetyczny, tak więc uwaga na dodatki. Jeżeli chcemy się cieszyć kawą jako elementem wspierającym proces leczenia otyłości, to na pewno powinna być to kawa spożywana bez dodatków. Ciekawych doniesień dostarczyli też badacze, którzy udokumentowali, że osoby z genetyczną predyspozycją do rozwoju otyłości, pijąc umiarkowane ilości kofeiny, zmniejszają swoją podatność właśnie na rozwój nadmiernej masy ciała. Tak więc w leczeniu otyłości umiarkowane spożycie kawy jako element racjonalnego jadłospisu jak najbardziej będzie polecane. I też częsty problem, który występuje teraz w populacji, insulinoporność, zaburzenia gospodarki węglowodanowej. Jak się okazuje, umiarkowane spożycie kawy nie większe niż 4 do 5 kubków na dzień nie wpływa na zwiększoną insulinooporność, a nawet może wpływać na poprawę parametrów gospodarki węglowodanowej. Myślę, że tutaj też warto podkreślić, że kofeina została wpisana na tak zwaną listę A Australijskiego Instytutu Sportu jako substancja o udokumentowanym działaniu ergogenicznym, czyli zwiększającym zdolności wysiłkowe. Mianowicie 2 do 3 mg kofeiny na kilogram masy ciała, czyli taka dawka około 200 mg na dzień, wykazuje zdolność właśnie poprawy tych zdolności wysiłkowych, czyli wpływa na wydolność. Tak więc kawa jako element treningu również może nam się przydać.
Pytanie, czy kawa może szkodzić? Mianowicie pamiętajmy o tym, że kawa, w szczególności jeżeli spożywana regularnie i nagle zostanie odstawiona, może powodować typowy zespół abstynencyjny, zespół odstawienny, manifestujący się bólami głowy, uczuciem zmęczenia, a nawet objawami grypopodobnymi. Kulminacja objawów po odstawieniu kawy zazwyczaj ma miejsce około 1-2 dni od odstawienia i takie efekty mogą się utrzymywać nawet 2 do 9 dni po odstawieniu spożycia kawy. Pamiętajmy o tym, że kawa i zawarta w niej kofeina to też substancja potencjalnie toksyczna, jeżeli spożywamy ją w zbyt dużych ilościach. I tak przykładowo dawka śmiertelna w badaniach naukowych wskazuje się, że nawet mogą być to 3 gramy. Oczywiście należałoby wtedy spożyć bardzo duże ilości kawy, bo to jest kilkanaście, kilkadziesiąt nawet kubków standardowej kawy, ale głównie bym uważała na kofeinę, która jest podawana w pojedynkę jako substancja na przykład będąca elementem szotu kofeinowego, bo wtedy ryzyko przedawkowania jest zdecydowanie większe. I też uważajcie Państwo na takie połączenie jak szoty kofeinowe, napoje energetyzujące zawierające kofeinę i alkohol, ponieważ taki zestaw może skończyć się groźnym incydentem sercowo-naczyniowym, zaburzeniami psychiatrycznymi, a nawet zejściem śmiertelnym. Na kofeinę powinny też uważać kobiety w ciąży i karmiące piersią. Mianowicie kofeina w nadmiarze u tych kobiet, w szczególności jeżeli mówimy o kobietach w ciąży, może wpłynąć na ograniczenie wzrastania płodu, a nawet indukować poronienie. Dawki bezpieczne kofeiny u takich kobiet to nie więcej niż 200 mg na dzień, czyli takie dwa kubki standardowej kawy. I pamiętajmy o tym również, że kofeina nie tylko występuje w kawie, ale również w herbacie, kakao czy innych produktach, które naturalnie zawierają kofeinę i tak naprawdę należałoby tutaj zliczyć tą dawkę łączną. Pamiętajmy również, że osoby ze zwolnionym metabolizmem kofeiny, czy też z pewnymi wariantami genetycznymi dla receptora adenozyny mogą doświadczać przykrych następstw po spożyciu kawy. Tak więc u tych osób na pewno też warto zachować pewną ostrożność, ale bardzo często organizm też będzie sam podpowiadał, jeżeli po prostu w organizmie występują takie uwarunkowania i dana osoba po prostu źle czuje się po spożyciu kawy. W przypadku takich osób naturalnie ilości zdecydowanie powinny być mniejsze od tych zalecanych standardowo. Podsumowując, kawa spożywana przez osoby zdrowe bez tak zwanego wolnego metabolizmu kofeiny naprawdę przynosi szereg korzyści zdrowotnych. Jeżeli spożywamy umiarkowane ilości, nie więcej niż 400 mg na dzień, czyli odpowiednik około 3 do 5 kubków kawy, możemy cieszyć się szeregiem korzystnych oddziaływań, między innymi na nasz układ sercowo-naczyniowy, na parametry gospodarki lipidowej, glikemicznej i również korzystnie wpłynie to na naszą sprawność intelektualną. Jeżeli podobał się Państwu dzisiejszy filmik, zachęcam do pozostawienia kciuka w górę i do zasubskrybowania kanału. I zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka.